Zarabianie na nauczaniu języków online. Rozdział dziewięć. Inspiracje i historie sukcesu. Pierwsze historie nauczycieli, którzy odnieśli sukces. Zagadnienia. pierwszego stycznia przykłady nauczycieli, którzy zbudowali dochodowe biznesy. pierwszego lutego lekcje, które można wyciągnąć z ich doświadczeń. W tym rozdziale przyjrzymy się historii nauczycieli, którzy odnieśli sukces w nauczaniu języków online, zbudowali dochodowe biznesy, a także przeanalizujemy lekcje, jakie można wyciągnąć z ich doświadczeń. Każdy z tych nauczycieli wypracował swoją unikalną ścieżkę, ale wszystkie te historie mają pewne wspólne cechy, które mogą być inspiracją dla początkujących nauczycieli. jeden kropka jeden kropka jeden Historia Anny od nauczycielki języka angielskiego do autorki kursów online. Anna rozpoczęła swoją karierę jako nauczycielka angielskiego w tradycyjnej szkole, ale szybko odkryła, że przeniesienie działalności do internetu daje jej większą swobodę. Początkowo oferowała lekcje indywidualne przez Skype, ale wkrótce zaczęła rozwijać swoją ofertę poprzez kursy online. Zbudowała własną stronę internetową, bloga oraz kanał na YouTube, gdzie dzieliła się darmowymi materiałami. To pozwoliło jej przyciągnąć szeroką grupę odbiorców i sprzedawać swoje kursy w formie wideo, generując dochód pasywny. Lekcje, które można wyciągnąć. Przejście od lekcji jeden jeden do kursów online umożliwia skalowanie biznesu. Tworzenie darmowych treści, blog, YouTube, buduje zaufanie i lojalność uczniów. Dochód pasywny z kursów online pozwala na większą elastyczność pracy. jeden kropka jeden kropka dwa Historia Michała. Rozwój dzięki współpracy z platformami edukacyjnymi. Michał, nauczyciel języka hiszpańskiego, początkowo korzystał z platform takich jak Italki i Preply, aby zdobywać uczniów. Z czasem postanowił uniezależnić się od platform i zaczął budować własną stronę internetową oraz tworzyć kursy online. Michał współpracował z innymi nauczycielami, aby poszerzyć ofertę kursów na różnych poziomach. Dzięki automatyzacji procesów rezerwacji i sprzedaży kursów, mógł skupić się na dalszym rozwoju swojego biznesu. Lekcje, które można wyciągnąć. Platformy do nauczania online mogą być dobrym punktem startowym, ale własna marka daje większą kontrolę. Współpraca z innymi nauczycielami pozwala na rozszerzenie oferty i przyciągnięcie nowych uczniów. Automatyzacja rezerwacji i sprzedaży kursów to klucz do zwiększenia efektywności. jeden kropka jeden kropka trzy Historia Pauliny. Sprzedaż e-booków i materiałów dydaktycznych. Paulina, nauczycielka języka francuskiego, odkryła, że uczniowie często potrzebują dodatkowych materiałów do nauki, takich jak ćwiczenia gramatyczne czy słownictwo tematyczne. Postanowiła stworzyć e-booki oraz zbiory materiałów dydaktycznych, które zaczęła sprzedawać na swojej stronie internetowej. Promocję produktów prowadziła na Instagramie i poprzez newsletter, co pozwoliło jej zbudować stałą bazę klientów i generować dochód pasywny. Lekcje, które można wyciągnąć. Tworzenie produktów cyfrowych, takich jak e-booki, to świetny sposób na pasywny dochód. Regularna promocja na Instagramie oraz wykorzystanie e-mail marketingu zwiększa sprzedaż. Ważne jest dopasowanie produktów do potrzeb uczniów i ciągłe poszerzanie oferty.
Historie nauczycieli, którzy odniesieli sukces w nauczaniu języków online, pokazują, że sukces wymaga odpowiedniego podejścia do budowania marki, dywersyfikacji oferty oraz efektywnego wykorzystania narzędzi marketingowych i technologicznych. jeden kropka dwa kropka jeden Dywersyfikacja oferty. Każdy z nauczycieli sukcesu dywersyfikował swoją ofertę, oferując nie tylko lekcje indywidualne, ale także kursy online, e-booki czy materiały edukacyjne. To pozwala na skalowanie działalności oraz generowanie dochodu pasywnego. jeden kropka dwa kropka dwa Budowanie marki osobistej. Regularne publikowanie wartościowych treści na blogu, YouTube czy w mediach społecznościowych jest kluczowe dla budowania marki osobistej. Im większe zaufanie uczniów, tym większe szanse na sukces biznesowy. jeden kropka dwa kropka trzy Automatyzacja i skalowanie biznesu. Automatyzacja procesów, takich jak rezerwacje lekcji, fakturowanie czy sprzedaż produktów, pozwala nauczycielom skupić się na rozwijaniu biznesu, a nie na codziennych obowiązkach. Z kolei skalowanie działalności poprzez kursy online, produkty cyfrowe czy współpracę z innymi nauczycielami otwiera nowe możliwości zarobkowe. jeden kropka dwa kropka cztery Wykorzystanie narzędzi marketingowych. Wykorzystanie nowoczesnych narzędzi marketingowych, takich jak e-mail marketing, reklamy na Facebooku, Instagramie czy Google Ads, jest niezbędne do pozyskiwania nowych uczniów oraz skutecznego promowania swoich usług i produktów. Podsumowując, każda historia sukcesu pokazuje, że klucz do sukcesu w nauczaniu online leży w ciągłym rozwoju, odpowiednim podejściu do marketingu oraz dążeniu do zbudowania stabilnego, skalowalnego biznesu. Zarabianie na nauczaniu języków online. Rozdział dziewięć. Inspiracje i historie sukcesu. Pierwsze historie nauczycieli, którzy odniesieli sukces.